No, to jesteśmy na konwencie Zjava 2. Jest z nami Xaric, który oprowadzi.
Xaric, koordynator Zjavy 2. Poprowadzę Was na szybko po konwencie. Jesteśmy na punkcie akredytacyjnym. Tutaj rozpoczyna się przygoda każdego uczestnika z naszym konwentem.
Mhm.
Jak widać, jest tu troszeczkę już luźno, ale ilu mamy uczestników? Obecnie?
O, dużo.
450. W zeszłym roku to było 311 osób, więc całkiem fajnie. Oczywiście zima jest, więc szatnia jest obowiązkowa, nie lubimy błotka na konwencie. Ludzie bardzo chętnie z niej korzystają.
Mhm.
I bardzo chętnie. Miła obsługa szatni.
Dobry.
Bardzo chciałabym już stąd pójść.
<laughs> Okej.
Ale póki co robi bardzo dobre wrażenie. Tu jest bardzo smaczny bufet z domowym tanim jedzonkiem.
Aha. Dobra.
To jest Nurgling.
Jestem On prowadzi sesję. Ja prowadzę sesję.
On prowadzi sesję.
Tak, i...
Dobre prowadzi sesję.
Nie, a w co prowadzę sesję?
Legendę, tak.
W Legendę Pięciu Kręgów.
Legendę.
To prowadzę sesję w Legendę Pięciu Kręgów.
Ludzie na konwentach porozumiewają się dziwnym językiem.
Lucek będzie prowadził ten wrestling, więc trzeba będzie znaleźć jakieś miejsce w piwnicy, żeby go nie słychać.
Jest miejsce w piwnicy.
Tak jest. Gdzie jest Jankoś?
Dobra, chodźmy na górę. Przechodzimy do strefy takiej bardziej rozrywkowej konwentu. Strefy karciankowo-planszówkowej. Tutaj właśnie dogrywa turniej weto.
No.
Wieczorem nie będziemy grali bez nich.
Tak? Nie jednak. No trudno. W każdym razie szlachta walczy, jeszcze niedobitki został na polu walki. Dół Troopera, żeby nie było, ta gra ciągle żyje. Jak widać, chłopaki grają na pełną salę.
Dlaczego mulet za 15 zł?
Będą walczyć tu do rana.
Ojej.
Za tymi drzwiami znajdują się pokoje sypialne. Chyba tam jakaś sesja się rozgrywa, nie będziemy tam może przeszkadzać. Niech sobie grają.
O. Okej.
Ale pójdziemy do Games Roomu naszych kolegów. W zasadzie w chwili obecnej serca.
Ile ludzi, o.
Nasz gejcie planszówkowy, jest tu trochę chłodno ze względu na otwarte cały czas okno, ale chyba atmosfera jest na tyle gorąca, że nie przeszkadzała ludziom. Stoisko sklepu Gral, stoisko Kuźni Gier, stoisko Love Works, Ludodajni. Tam mamy planszówki, trochę osób już tutaj sobie gra. Drogi Ole dla wstrykaczy. A tu planszówki, które można wypożyczyć. Myślę, że całkiem sporo jest teraz granych nawet. Chłopaki grają w 81 stan. Zresztą chyba jakoś przed jutrzejszym turniejem trenują.
<laughs>
Tak mi się wydaje. Tam chyba jeszcze się toczy turniej Munchkina.
Mhm. Okej. Dobra.
Dobra, idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Szkoła jest bardzo duża, ma dużo przestrzeni. Nasza ochrona, nasz uczestnik. Ale właśnie zmierzamy do piętra dodatkowego. Całkiem miło wyciekawienia znajdują się sale larpowe. Myślę, że tam teraz bardzo jakieś dyplomatyczne dramy się odbywają w salach, ludzie nie wychodzą, bo knują. Rozgrywka też podobno umarłej gry, ale oni w to nie wierzą.
<laughs>
Dark Eden. Stoiska. BTA Kompas, portal. A to musiałem po nazwisku chyba powiedzieć. W każdym razie produkty runiczne.
Bardzo ładne wisiorki. Dobra, idziemy dalej.
Idziemy dalej.
To jest bardzo spokojna część konwentu, bo wszyscy siedzą w salach i słuchają wykładów.
Tam Orgrum, ale to nie będziemy pokazywali.
Nie, nie będziemy pokazywać programu, tam dzieją się dziwne rzeczy.
<laughs> P4.
Może będzie to
Specjalnie dla telewizów AvangardaTV. Fragment z prelekcji.
lekcji Hakiego.
Prelekcja Kakiego. Witamy Kakiego. Widać, Kaki dobrze jest. Okej.
Haki prowadzi prelekcję, na pewno bardzo interesującą.
<laughs>
Zaskoczymy chłopaków z portalu. Ciekawe, co robią.
Jakieś bardzo...
Coś się dzieje.
Najeżdżamy na taką kartę. Gracz tą kartę zbiera te żetony, które tam jego były. Traci tą kartę i to miejsce, może je tylko zablokować.
Okej.
Zobaczymy, co się dzieje dalej. Sala prelekcyjna kolejna. Nie wiem, co coś się teraz odbywa. Odbywa, ale nie zbyt licznie.
Ale...
Ale odbywa.
Dzień dobry.
Jak widać, chyba Haki i portal ściągnęli wszystkich słuchaczy.
Albo tak, wieczorem, albo będzie larp trwał, albo...
Mroczny nowelas Castor Trick porywa jedną uczestniczkę. Coś się dzieje u was?
Właśnie skończyła się kolejna prelekcja i gadamy sobie teraz o grach jeszcze na luziku, potem będę się przygotował już do larpa.
O, super. Czyli będzie larp NWOdowy, tak?
Tak, wilkołaka.
Super. Okej.
Przepraszam, że przeszkodziłem. Na samym szczycie budynku, tam gdzie nikt nie mącił spokoju, mistrzowie gry, badacze, tudzież poszukiwacze przygód, tudzież inni eksploratorzy,
Buszownicy.
buszownicy rozglądają swoje przygody. Sesja
Tak jest.
No tam liczniejsza, widzę.
Jakaś chyba drużyna.
Bardzo dużo.
7.
Trzeba już pociski zatrzymywać.
Jak widać, praktycznie każde stanowisko jest obsadzone.
Mhm. Jakieś słowo na zakończenie?
Są zakończenia. No jak widać, różne rzeczy się dzieją na konwencie, może gdzie niżej, żeby nie przeszkadzać.
Mhm.
Mamy tutaj rozgrywki bardziej burzliwe, rzeczy do wysłuchania, rzeczy do obejrzenia oraz spokojne sesje RPG. Chociaż myślę, że tam całkiem interaktywnie.